Dzisiaj zabieram Was na spacer do IKEA. Pokażę Wam dużo ładnych rzeczy, które wpadły mi w oko oraz trochę nowości z kolekcji jesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. A tak w ogóle to ja jestem Moni i witam Was na kanale Dorosłe Życie to Pułapka. Chodźcie ze mną do IKEA! Zaczynamy! Na początek zapraszam Was do tej pięknej jesiennej kuchni i już tutaj widzę pierwszą nowość. Jest to kosz na owoce wykonany z naturalnych materiałów, kosztuje prawie sto trzydzieści złotych. Ma dwa poziomy, dzięki czemu można rozdzielić różne produkty żywnościowe. Dolny kosz ma pokrywkę, która blokuje dostęp światła i jednocześnie umożliwia przepływ powietrza. Dzięki temu możesz tam przechowywać na przykład ziemniaki. A to kolejna nowość, biurko wykonane z ratanu. Jego wymiary to sto dziesięć na pięćdziesiąt cztery centymetry. I teraz to biurko z kartą IKEA Family można kupić w obniżonej cenie, bo już za tysiąc sto cztery złote. Normalnie kosztuje prawie tysiąc trzysta. Takie biurko wykonane z naturalnych materiałów wnosi przyjemny, ciepły akcent do wnętrza. Od razu poczułam takie jesienne ciepełko. Muszę przyznać, że cała ta kuchnia jest bardzo przytulna. Myślę, że w takim wnętrzu będzie przyjemnie wypiekać jesienne ciasta. W tym pomieszczeniu znalazłam uroczy bukiecik sztucznych róż, które zostały wyeksponowane w takim wazonie, który jednocześnie może być latarenką. Wazon ten ma obniżoną cenę i kupimy go za dziesięć złotych, a normalnie kosztuje szesnaście. Natomiast jedna różyczka kosztuje sześć złotych. I kolejny mebel wykonany z ratanu, tym razem jest to szafka na kółkach za pięćset złotych. Jest to idealne miejsce, aby odłożyć kubek z kawą, ulubioną książkę czy nawet koc, czyli wszystkie jesienne gadżety. Tej jesieni postawmy na to, co naturalne. Zobaczcie, nawet do klasyka, jakim jest szafka Besta, możemy dobrać drzwiczki wykonane z wyplatanej topoli. A obok mamy półkę ścienną za sto trzydzieści złotych wykonaną z ratanu. Jej wymiary to sześćdziesiąt na dwadzieścia centymetrów. Półeczka idealna na wszystko, od wazonów po książki i dekoracje.
W tym wnętrzu znajdziemy stolik kawowy z nowej serii meblowej Tonstad. Stolik kosztuje siedemset złotych, a jego wymiary to osiemdziesiąt cztery na osiemdziesiąt dwa centymetry. No i mamy też tutaj z tej samej kolekcji szafkę pod telewizor za tysiąc złotych. Szafka ma świetne drzwi przesuwne. I kolejny mebel, również ta sama kolekcja, tym razem jest to komoda za tysiąc dwieście złotych. I ta komoda ma fajne szuflady z cichym domykiem. Bardzo pojemny mebel. A to nowość z IKEA, której być może się nie spodziewaliście. Dlaczego tak mówię? Ano dlatego, że do tej pory w IKEA można było kupić wyłącznie rolety, no oczywiście też zasłony, ale nie było w ofercie żaluzji. A teraz proszę bardzo, są białe, piękne, aluminiowe. Dostępne są w różnych rozmiarach. Wszystkie mają długość sto pięćdziesiąt pięć centymetrów, ale jeśli chodzi o szerokość, to możemy kupić takie o szerokości sześćdziesięciu centymetrów, osiemdziesięciu, stu, stu dwudziestu i stu czterdziestu centymetrów. I te, które tutaj widzicie, to są właśnie te największe i tym samym najdroższe. Możemy je dostać za dwieście trzydzieści złotych. Co ciekawe, jeżeli wcześniej kupiliście rolety z IKEA, to te żaluzje mają kompatybilne uchwyty. To bardzo dobra wiadomość, jeżeli chcecie wymienić wasze rolety z IKEA na żaluzje. A to połączenie dwóch mebli, również z kolekcji Tonstad. Jest to witrynka z przesuwanymi drzwiami postawiona na szafce. Całość kosztuje tysiąc siedemset czterdzieści osiem złotych. Nowe poszewki na poduszki dekoracyjne w przystępnej cenie. Ta za piętnaście złotych, a ta za dziesięć. Tutaj macie jeszcze nazwy. Jeśli chodzi o tę poduszkę za dziesięć złotych, to ona jest dostępna w różnych kolorach. Zobaczcie sami. No i fajne jest w niej to, że ma taką fakturę, że wygląda, jakby była zrobiona z lnu. Natomiast niestety, jeśli chodzi o jej skład, to jest to w stu procentach poliester. Taca z uchwytem za pięćdziesiąt złotych, idealna do serwowania jesiennej herbatki lub kawki. I kolejne przytulne wnętrze utrzymane w kolorystyce różowo-zielonej, a w nim przepiękne zasłony. Jest to nowość w sam raz na jesień. Zasłony zacieniające za dwieście pięćdziesiąt złotych dwie sztuki.
Lampa stołowa z IKEA za osiemdziesiąt złotych o ponadczasowym wzorze, który pasuje wszędzie i zawsze jest modny. Klasyka zawsze się obroni. Jesienią poranki bywają ciężkie. Niełatwo wstać, gdy za oknem pada deszcz albo jest troszkę chłodno. Przyjemnie będzie wstać, gdy obudzi nas taki oto budzik analogowy. Kosztuje czterdzieści złotych. Kojarzycie ten wieszak na ubrania z półką? No to do kompletu możecie dokupić też szafkę na buty. Wiedzieliście, że taka jest w ofercie IKEA. Ma fajne, przesuwne, ażurowe drzwiczki, a w środku ażurowe półeczki. Kosztuje trzysta złotych. Spacerując po sklepie IKEA można znaleźć naprawdę bardzo dużo ładnych rzeczy. Gdy oglądam te wszystkie aranżacje, jestem pod wrażeniem tego, jak zostały pięknie dobrane te wszystkie detale, akcesoria, dekoracje do tych mebli. No zobaczcie sami. Piękne są te wnętrza, czyż nie? Kolejna ładna rzecz z IKEA, która wpadła mi w oko, to ten niebanalny mebel, czyli stolik na kółkach ze schowkiem za czterysta złotych. Stolik wykonany jest z ratanu, ma wygodne kółka, można go przestawiać z miejsca na miejsce, a tę metalową tacę, która stanowi blat, można zdjąć i umyć ręcznie. Stoliczek ze szklanym blatem jest już w ofercie IKEA od dawna, ale chciałam Wam go pokazać, bo jest naprawdę ładny, kosztuje sto złotych. Niezwykle gustowny i minimalistyczny zestawik dla tych, którzy na przykład pracują z domu. Spójrzcie na to ładne krzesło biurowe, wygląda naprawdę wyjątkowo. Kosztuje osiemset złotych. No i możemy też kupić takie oto biureczko, które teraz ma obniżoną cenę dla tych z Was, którzy należą do klubu IKEA Family. Teraz można je kupić za pięćset dziewięćdziesiąt cztery złote. Sztuczna gałązka za trzydzieści złotych. Co prawda może bardziej wiosenna niż jesienna, ale za to jest naprawdę ładna. Każdy, kto kupuje w IKEA, na pewno słyszał o regałach Billy. To totalny klasyk z IKEA. Tutaj chciałam zwrócić Waszą uwagę na nietypowe ułożenie tych regałów. Wygląda to naprawdę ciekawie.
A na tym stole przepiękna kompozycja ze sztucznych roślin. Czas na nieco nowości. Puf w dwóch kolorach, żółtym lub ciemnoszarym. Kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Jest to bardzo wyrazisty mebel i z pewnością świetnie będzie wyglądał w nowoczesnych wnętrzach. Fotel, który wygląda jak krzesło, kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych. A to przepiękne fotele uszaki z IKEA, no i podnóżki do nich. Teraz możemy kupić zupełnie nowy jesienny pokrowiec na podnóżek za pięćdziesiąt złotych, ale nie tylko, bo możemy też kupić pokrowiec na fotel uszak za sto pięćdziesiąt złotych, również w tym przepięknym jesiennym wzorze. Metalowy wózek za sto trzydzieści złotych może pełnić wiele funkcji, bowiem widziałam kiedyś w kawiarni właśnie taki wózek, który miał odkręcone kółeczka i po prostu był regałem. Super patent, super pomysł. Bardzo elegancka kompozycja z szafek Besta. Całość kosztuje trzy tysiące siedemset dziesięć złotych. Witrynki to jedne z najpiękniejszych mebli, przynajmniej moim zdaniem. Ta witrynka kosztuje sześćset złotych, ta siedemset pięćdziesiąt. Tutaj są takie eleganckie w czarnym kolorze. Ta pierwsza kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych, kolejna za dziewięćset, jasnozielona za czterysta pięćdziesiąt, a ta wąska czarna za czterysta. Idealne do wyeksponowania wszystkich ładnych rzeczy. Ta seria mebli biurowych oferuje ciekawe pomysły na ścianki działowe. Zobaczcie, taka na kółkach z miejscem na doniczki kosztuje pięćset złotych i może stanowić właśnie super ściankę działową. Zachwycił mnie ten wieniec i byłam bardzo ciekawa, ile on kosztuje. Przy bliższym spojrzeniu okazało się, że jest to kompozycja sporządzona przez pracowników IKEA z różnych sztucznych roślin. Każdą można kupić osobno w dość przystępnych cenach. Ciekawa jestem bardzo, ile kosztuje cały wieniec. W pierwszej chwili pomyślałam, że w IKEA można kupić ekspres do kawy, no ale nie zupełnie. Jest to dekoracja, a na sprzedaż mamy ten świetny dzbanek do spieniania mleka.
za trzydzieści pięć złotych. Obok przepiękna lampa, zobaczcie jaka stylowa, kosztuje dwieście złotych. Jak Wam się podobał nasz wspólny spacer po sklepie IKEA w poszukiwaniu ładnych rzeczy? Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało, że jakoś fajnie się zainspirowaliście, a jeśli lubicie tego typu treści, to koniecznie kliknijcie subskrypcję kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No a my słyszymy się w następnym. Pa, pa!
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.